Diana, no dalej!
Diana!
Diana! Diana!
A niech to przegrałam! I co, Diana, jesteś gotowa wykonać moje zadanie? No dobra, dobra, Kitty. Przegrałam i jestem gotowa na twoje zadanie. Ale proszę, niech to będzie fajne zadanie. Diana, to ja zdecyduję o tym zadaniu.
Kitty, niech to będzie coś trudnego.
Kitty, niech pocałuje jednego z przegrywów. Nie, dziewczyny, bądźcie dla mnie milsze. A ja mam lepszy pomysł. Złapiesz tyłek pierwszego faceta, który wejdzie do tego pokoju.
O!
Och, Kitty, coś ciebie za przyjaciółka. No dobra, a co jeżeli nauczyciel Mike będzie pierwszy? Nie muszę go złapać, prawda?
Nauczyciel nie wchodzi w grę.
Każdy facet oprócz nauczyciela. No to lepiej trzymajmy kciuki, żeby to był smile.
Ups, Diana, masz pecha.
Przecież to tylko jej były. Nie, nie, Kitty, daj mi inne zadanie, proszę. Nie, Diana, masz to zrobić.
Gdzie ten Kev położył piłkę?
Dziewczyny, ja nie mogę. Diana, no dalej.
Inaczej będziesz przegrywem.
Dziewczyny, ja nie mogę.
Diana, no dalej.
Dziewczyny, tylko umowa, że nikt się nie do... Dima, przepraszam, to było tylko zadanie, nie myśl nic złego. A to co? Co to było?
Nie no, cheerleaderki króliczki dotykają tyłków chłopaków innych dziewczyn.
Ups, teraz to, że Diana dotknęła tyłka Dimy, nie będzie tajemnicą.
Szczury rozgadają to każdemu w tej szkole.
Szczury, zawsze się pojawiacie tam, gdzie nie trzeba, to było tylko zadanie.
Diana, to na pewno było zadanie?
Tak, Dima, jestem pewna, to było tylko zadanie. Diana, udało ci się, nie jesteś przegrywem.
Zdecydowanie podoba mi się Dianie.
Ej, dziewczyny, mam nadzieję, że to, co zobaczyłyście, będzie naszą tajemnicą. No! Słuchajcie, to było tylko zadanie, nie ma o czym gadać. Słuchaj, Dima, a co to było?
Czy Diana z tobą flirtuje?
Nie wiem, szukałem swojej piłki w szatni.
A co jak Zielona się dowie? Wyobraź sobie, jaka będzie obrażona.
Zielona nie musi wiedzieć.
No Dima, my jesteśmy za sprawiedliwością. Sądzimy, że Zielona musi się wszystkiego dowiedzieć.
To nie moja wina, że króliczki grają w jakieś gry. To nie moja wina, że Diana dotknęła mojego tyłka.
Czyli to nic wielkiego. No nie wiem, a co jak Zielona się dowie?
Posłuchaj, Dima, powinieneś zapomnieć o swojej Dianie, działasz mi na nerwy.
Dima, ja to bym chciała, żebyś błagał Janę i mnie, żebyśmy nic nie powiedziały Zielonej.
Dima, dzisiaj wszystkie plakaty z Dianą znikną z naszego domu. Czy to jasne?
Mam was dość. Gdzie ten Kev dał moją piłkę?
Browasty, no weź, zawsze spłacamy w terminie.
Zrób nam trochę kakao z piankami, zapłacimy potem.
Dziewczyny dałbym, ale moja dziewczyna.
Co twoja dziewczyna?
Zabrania mi robić kakao na kredyt.
Co to za problem?
Niczego nie powiemy twojej dziewczynie.
Browasty, prosimy.
Dobra, ale nie mówcie nic Zeni.
Żaby są najfajniejsze, żaby są niezwyciężone. Żenia się nie dowie.
Czego Żenia się nie dowie?
Oto moja dziewczyna Żenia.
O! Cześć, żaby!
Nie rozumiem, jakie macie sekrety z moim chłopakiem.
Żenia, na twoim miejscu już dawno zdarłabym perukę z tej różowej. Musimy wyrzucić stąd zieloną, pewnie znowu prosi o bułeczkę.
Żenia, ona po prostu...
Chciałyśmy kupić kakao z piankami.
Czy to jest zabronione?
Żenia, one kłamią. One nigdy niczego nie kupują. Proszą o to chłopaków innych dziewczyn.
Chcecie, żeby mój chłopak coś wam kupił?
Właściwie to browasty zaoferował nam trochę kakao z piankami. Za darmo.
I prosił, żebyśmy nic nie mówiły Żeni. Wiedziałam, że w tej szkole nie ma normalnych facetów.
Żenia, nie denerwuj się, jesteś żabą. Powiedz nam prawdę, teraz, browasty, chciałeś im kupić jedzenie?
To nieprawda.
Nikomu oprócz nas.
Browasty, ja ciągle czekam na deser.
Pijawki.
Nie jestem już głodna.
Żenia!
Żenia, to wszystko wasza wina.
Nie nasza, browasty, tylko twoja.
Kakao.
Ech, Kitty, nie wybaczę ci tego. Co to za zadanie? Szczury mnie zobaczyły.
Teraz wszystko powiedzą zielonej.
Kiedy zielona się o tym dowie, to zemdleje. Diana, nie przejmuj się. Co się stanie, jak powiedzą zielonej? Będzie trochę krzyczeć. I co z tego? Dobra, dziewczyny, to nic, jak powiedzą zielonej. Ale jak Smajlik się dowie, to będę miała kłopoty.
Julia, są w środku.
Gigi, jak myślisz, uda ci się?
No to tak, Julia. Wchodzimy i mówimy. Dziewczyny, potrzebujemy waszej pomocy.
Gigi, nie pomogą nam.
Julia, jak się wahają, to jeszcze jest szansa. Raz, dwa, trzy.
Dima nie był zdenerwowany, kiedy Diana podeszła i zrobiła mu o tak.
Nat!
W ogóle się nie zdenerwował, chociaż Diana z nim flirtowała. Oj, dziewczyny, skończcie już z tym tematem. Cześć, króliczki.
Króliczki, musimy z wami porozmawiać.
Dziewczyny, nie powinnyście wchodzić. Nie pukałyście do drzwi. Czemu tu jesteście? Nie wybieramy nowych cheerleaderek.
Nikt was nie weźmie.
Dobra, Gigi, idziemy.
Julia, czekaj. Dziewczyny, potrzebujemy waszej rady.
Potrzebujemy pomocy, dziewczyny.
Aha!
Jakiej rady potrzebują przegrywy? Chyba mają osobiste problemy.
Przegrywy, jesteśmy zajęte.
No dobra, chodźmy stąd, Gigi.
Chodźmy, Julia.
Dobra, dziewczyny, powiedzcie, czego potrzebujecie. Pomogę wam.
Diana, poważnie?
Diana, mamy problemy z naszymi chłopakami.
Tak, nie potrafimy flirtować. Naucz nas flirtować.
Dziewczyny, flirt wam nie pomoże. Kitty, uspokój się, jesteś dzisiaj taka wredna. Czy mam przypomnieć ci, jak cię uczyłam flirtować z Timurem?
Widzisz, Julia, mamy szansę.
Diana, już nie wiem, co mam robić. Kokoszonek wcale na mnie nie patrzy.
A Patryk patrzy na inne dziewczyny.
O, dziewczyny, widzę, jaki jest problem. Dziewczyny, ile mamy czasu do treningu?
Diana, 15 minut.
Dobra, mogę nauczyć was kilku rzeczy w 15 minut.
Dziękujemy, Diana.
Chłopaki są nasze.
Chłopaki, wiecie co? Babcia Mary zaprosiła mnie do swojego domu. Powinienem tam pojechać?
Nie no, Max, spotkanie z babcią to naprawdę ważna sprawa. A ja jadę z Dianą na narty, tylko ja i Diana. To lepsze niż picie herbaty z babcią.
Chłopaki, pomożecie mi?
No jasne, może zadzwonię. Halo, czy to babcia Mary? Max nie może przyjść, bo jest chory.
Jana, teraz zobaczymy się z koszykarzami i powiemy im, że widziałyśmy na własne oczy, jak Diana złapała Dimę za tyłek. Wyobrażasz to sobie?
Tak, Laila, tylko szkoda, że nie zrobiłyśmy zdjęcia.
No Jana, nie spodziewałam się, że coś takiego się wydarzy.
Oby Smajlik nam uwierzył. Nie mamy żadnych dowodów.
Uwierzy, Jana, uwierzy.
Oj, tam spotkaj się z tą babcią, może coś ciekawego ci o Mary powie.
A co ona może mi o niej powiedzieć?
Chłopaki, cześć!
Hej, a co wy tutaj robicie?
Smile, chciałyśmy z tobą pogadać.
To naprawdę poważna rozmowa.
Serio? Pogadać ze mną? Chyba zapomniałyście, że nie możemy rozmawiać.
Dziewczyny, dajcie spokój, wyjdźcie stąd.
Czemu ciągle za nami biegacie?
Nie no, Laila, słyszałaś? Nie no, Smile, jak nie obchodzi cię, kogo Diana łapie za tyłek, to idziemy sobie stąd. Wychodzimy, Smile.
Co?
Halo, halo, czekajcie! Czyj tyłek złapała Diana?
Musisz nas wysłuchać, Smile. Usiądziemy?
Lepiej, żeby z nimi nie rozmawiał.
Znowu będą gadać głupoty, a on będzie słuchał.
Kłamiecie!
Nie! Widziałyśmy to na własne oczy.
No rany, czułem, że jest od niego uzależniona.
Smile, to oczywiste.
Smajlik, pośpiesz się. Trenujcie beze mnie.
O, Smajlik jest w złym nastroju.
No te szczury.
Przyszły i popsuły trening.
Dobra, kontynuujmy. Dobra, zróbcie to zadanie. Mam nadzieję, że wam się uda, bo dodatkowe zadania na pewno pomogą wam w nauce.
Dobrze, nauczycielu Mike.
Kokoszonek, a ty czemu opuściłeś zajęcie dodatkowe tydzień temu?
No więc ja, nauczycielu Mike, pomagałem babci.
Nie kłam, grałeś całą noc, a potem odsypiałeś. Rozumiem. Jak nie zrobicie tego zadania, to koniec z zajęciami dodatkowymi.
Nauczycielu Mike, proszę powiedzieć Kokoszonowi, żeby mi oddał moje skiny z gry. Patryk, przymknij się.
Kev, mówię ci, podeszła do mnie i zrobiła tak.
Dima, siadaj, co ty robisz?
Mówię ci, złapała mnie tak.
Dima, uspokój się, nauczyciel patrzy.
Co mnie to obchodzi, to znak.
Dokładnie, Dima, co to znaczy?
Dima, to był żart.
Diana jest ode mnie uzależniona, nauczycielu.
Niech pan nie zwraca na niego uwagi. Siadaj.
Kokoszonek, słyszałeś, Dimę? Gigi i Julie by tak nie zrobiły. Patryk, Gigi i Julie nie są już z nami.
Jak zaraz nie skończycie rozmawiać o tych głupotach, to już więcej dodatkowych lekcji nie będzie.
Rozumiemy.
Diana podeszła i złapała mnie za tyłek. To na pewno coś znaczy. Dima, o czym ty mówisz? Rozwiąż to zadanie. Już robię.
A między mną i Dianą coś zaiskrzyło. Dima, chciałbym, żeby w twojej głowie była iskra. Zrób to zadanie.
W, I, G, R, A, N, A, wygrana!
Króliczki
są najlepsze! W, I, G, R, A, N, A, wygrana!
Króliczki są najlepsze! Uff, dziewczyny, to był taki dobry trening. Tak, Diana, ale z maskotką było lepiej.
Tak, ja też tęsknię za maskotką.
Dziewczyny, znajdziemy nową maskotkę. Może Smajlik będzie naszą nową maskotką.
O, wow!
Powiedziałaś mu już? Nie, dziewczyny, dzisiaj mu powiem.
No i co powiesz, złapałaś Dimę za tyłek?
A niech to. Smajlik, wszystko ci wyjaśnię.
Smajlik jest zły.
Kitty, Kitty, hej!
Słuchaj, Smile, uspokój się, to było tylko zadanie od Kitty. I chciałam zasugerować, żebyś był naszą maskotką przez pewien czas.
Nie, Diana, nie będę maskotką, nie zamierzam skakać jak klaun w kostiumie króliczka, jestem koszykarzem.
No i Smile odmówił. Wiedziałam, bo lubi się popisywać.
No bo jest obrażony na Dianę z powodu Dimy. Kitty, to było twoje zadanie.
Mary, uspokój się. Kto chciał ciężkie zadanie? To nie moja wina, że szczury wszystko zobaczyły. Dobra, Smile, nie będziesz maskotką, ale nie obrażaj się z powodu Dimy. To było zadanie Kitty. Kitty, wyjaśnij mu.
Diana, normalna dziewczyna nie robi takich zadań, jak ma chłopaka.
Kitty, no powiedz mu.
Co mam powiedzieć? Nie chcę się wtrącać.
Kev, podejdę do Diany, może zrobi to jeszcze raz.
Odpuść.
Julia, idą.
Mam nadzieję, że nie czekacie na nas. To koniec naszego związku.
Gigi, oni są tacy źli.
To nic, Julia, flirt numer 2. A my się dopiero rozkręcamy.
Kłamiecie! Nie,
Zielona. Zielona, jeżeli to był jego tyłek, to było okropne.
Ja nie wierzę, ja wam nie wierzę. Zielona, my powiedziałyśmy. A ty możesz w to wierzyć lub nie.
O, Dima.
Karina, pójdę i przekonam się sama. Dima, czy to prawda?
Co sałata?
O tobie i Dianie w pobliżu szafek.
Nie wiem, nie widziałem dzisiaj Diany.
Dima.
Zielona, musisz się dowiedzieć. Żenia, Zielona jest koło Dimy, idź porozmawiać z browastym.
Nie, dziewczyny, jestem obrażona, nie pójdę.
Żenia, jak nie pójdziesz, nie da nam kakao za darmo. On nam daje tak kakao, bo jesteś jego dziewczyną.
No i co? Jestem obrażona, mogę żyć bez kakao.
No zobacz, jest taki słodki.
Powiedziałam, żadnego kakao.
Dima, jak nie chcesz powiedzieć mi prawdy, to sama się dowiem. A jeżeli to prawda, to... Karina, idziemy.
Powodzenia, dziewczyny!
Powodzenia, dziewczyny!
Niech sałata wie, że Diana mnie kocha.
Dima, nie jestem pewien, czy ona cię kocha. Może to żart albo zadanie.
Kto ci powiedział, że to zadanie?
Nie wiem, tak myślę.
Smajlik, wszystko w porządku?
Naprawdę nawet go nie dotknęłaś?
Smile, naprawdę, nie tknęłam go. Po prostu zrobiłam tak i to wszystko. Tak, Kitty? Tak, to było zadanie. Diana nawet go nie dotknęła. Diana, ledwo ukończyłaś to zadanie.
Szczury trochę przesadziły.
No widzisz, Smile.
Dobra, wierzę ci. Kiedy mam zostać tą maskotką?
Oj no. Diana?
O proszę, Smile też tu jest.
Diana, a kto ci pozwolił dotykać tyłków chłopaków innych dziewczyn, co? Nie no, masakra, zabiję te szczury.
Nie rozumiem, ktoś w szkole jeszcze to wie?
Nawet nauczyciel Mike o tym wie. Nawet nasz dyrektor.
Kitty, to zadanie to była lekka przesada. Teraz Diana ma problemy. A co ze mną? Ona przegrała.
To było tylko zadanie.
Dziewczyny, zwariowałyście.
Nie możecie wymyślać takich zadań.
Poczekaj, Smile. Zielona, czegoś tu nie rozumiem. To było tylko zadanie. Diana, a ja chcę, żebyś przeprosiła wszystkich za dotykanie chłopaków innych dziewczyn.
Mam nadzieję, że nie dotknęłaś mojego kewa, co? Czy liderko?
Zielona, za nic cię nie przeproszę. Smile, idziemy. Nie, Diano, przeprosisz. Kochani, wszystko było nagrane, sami widzieliście. Nie dotykałam chłopaków innych dziewczyn. To było zadanie od Kitty. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia, pa pa!
On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. Keep the same energy. Work on being better when I'm 70. Your drip is just a water spring. You know I drip.